Ruszamy z kamerą na Dolny Śląsk, aby pokazać to, co ma wpływ na życie jego mieszkańców. Bywa, że inicjatorem tych pozytywnych zmian są sami Dolnoślązacy. Trzymamy zatem rękę na pulsie życia naszego regionu. Zapraszamy!
W tej chwili trwa konkurs na nabór wniosków do programów, które mają nieść pomoc osobom niepełnosprawnym i niesamodzielnym. Z Regionalnego Programu Operacyjnego naszego województwa jest przeznaczonych ponad dwadzieścia trzy miliony złotych właśnie na pomoc dla takich osób, które nie mogą w ciągu dnia, w ciągu doby przybywać samodzielnie. O pieniądze z tej puli mogą się ubiegać podmioty takie jak samorządy lokalne, organizacje pozarządowe, firmy prywatne, które zajmują się opieką społeczną. Uważam, że to jest bardzo ważne, ponieważ cały czas oceniamy, że jakby poziom usług świadczonych dla osób, które potrzebują takiej opieki, no jest, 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 jest jeszcze niski. Cieszę się bardzo, że te, ta kwota ponad dwadzieścia trzy miliony złotych została wygospodarowana na takie konkursy.
Patrząc na wstecz dziesięć lat, bardzo mało było wsparcia, szczególnie usług wspierających niezależne życie. Bardzo trudno było o asystenta, ponieważ takie projekty po prostu nie istniały. Wiele lat pracy na Dolnym Śląsku a propos tego, żeby takie dofinansowanie znaleźć, aby najpierw środki samorządowe, ale przede wszystkim właśnie unijne mogły być przeznaczone na usługi wspierające niezależne życie, niezwykle poprawiło sytuację osób z niepełnosprawnościami. Dziś na Dolnym Śląsku to kilka tysięcy osób objętych wsparciem asystenckim czy opieki wytchnieniowej. Osoby ze znacznym nie-, stopniem niepełnosprawności potrzebują asystentów, potrzebują ludzi, dzięki którym będą mogli znaleźć się w przestrzeni publicznej, w pracy czy w jakichkolwiek innych aktywnościach.